Witam Was, moi drodzy, na kanale Empatia Tarot Trzeciego Oka. Zapraszam wszystkie raki zodiakalne, ascendentalne, marsowe, wenusowe na czytanie tygodniowe, na pracę i na uczucia. Czytanie od dwudziestego trzeciego listopada do dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego. Moi drodzy, pamiętajcie, że tarot to nie jest wyrocznia, to nie jest nic, co jest na stałe wyryte w skale, także bierzcie to, co z Wami rezonuje, a zostawcie to, co nie pasuje. Pozwoliłam sobie już rozłożyć tutaj karty, żeby nie zajmować Wam czasu. Karty zostały przetasowane i oczyszczone. Drogie raki, co w pracy? W pracy mamy ósemkę buław, pustelnika i dwójkę buław. Ósemka buław mówi nam o działaniach takich szybkich, ambitnych. To jest szybka energia. O wiadomościach, tak? O nowych projektach. Także na pewno dużo się będzie działo, jeżeli chodzi o pracę w tym tygodniu. Na pozycji co przeszkadza mamy pustelnika, czyli patrząc na sytuację obecną, jakimś ograniczeniem może być dla nas no, sytuacja pandemiczna, powiedzmy takie ograniczenie też w działaniu. To może nam przeszkadzać. Może być tak, że będziemy mieli pomysły, tak? Będziemy chcieli coś robić, będziemy mieli e, w zamyśle właśnie jakieś nowe projekty fajne, tak? Ale no niestety sytuacja pandemiczna może nas troszkę ograniczać. W pozycji co pomaga mamy dwójkę buław. Dwójka buław może nam mówić o tym, że mimo tych ograniczeń te oferty będą. Będzie z czego wybierać. Może tak. Karta rada. As buław. As buław też mówi o ofercie, o czymś nowym, o działaniu. I tutaj widzimy tą dłoń, która chwyta tą buławę, także rada jest, żeby może nie wahać się przez to tutaj zastanawianie się. Kurczę, no jest sytuacja jaka jest, czy ten biznes mi się powiedzie, czy ja potem, nie wiem, nie skapituluję przez tą sytuację, tak? Rada nasza tutaj, ten as buław mówi, weź tą ofertę, masz z czego wybierać, tak? Także nie bać się i działać. Co mówią nam anioły, jeżeli chodzi o pracę? Piękny anioł, Azur.
Twoje pragnienia spełnią się w najbliższej przyszłości. Miej wiarę i bądź cierpliwy. Nie próbuj wymuszać ich urzeczywistnienia. Także moje drogie raki, powodzenia w pracy. Jeżeli chodzi o uczucia, ósemka mieczy, ósemka kielichów, rycerz monet. Ósemka mieczy mówi o blokadach. Blokadach, które sami sobie stawiamy. To jest tylko w naszej głowie. Co stoi na przeszkodzie? Na przeszkodzie stoi rycerz monet. Być może jesteśmy w sytuacji, w której tkwimy ze względu na rozsądek, na finanse. Może jesteśmy w klatce, w której trzyma nas wspólny kredyt, wspólne zobowiązania. A może tutaj przeszkodą jest czas, w sensie chodzi o to, że sprawy toczą się za wolno. Rycerz monet to jest jedna z wolniejszych energii. W karcie Co pomaga mamy ósemkę kielichów. Ósemka kielichów to, to jest karta odejścia, odwrócenia się. Może powinieneś, powinnaś odejść od tych myśli, porzucić te myśli, bo to jest wyobrażenie tylko w twojej głowie. A wtedy, proszę, as kielichów, oferta, która przychodzi do ciebie jak na dłoni, jeżeli tylko odrzucisz od siebie te myśli, odejdziesz od tego, co ci nie służy. Co mówią nam aniołowie? Serafina, piękna, gwieździsta anielica. Jestem aniołem opiekuńczym rodzin. Twoją rodzinę czeka radosna zmiana lub powiększenie. To jest ta radosna zmiana. Tylko musisz wyjść z tych negatywnych myśli. Pamiętaj, to są tylko myśli i one są tylko w twojej głowie. Wszystkiego dobrego, raki. Pozdrawiam.